No hej, zabezpieczenia antypirackie, mimo że bardzo potrzebne, niekiedy są uciążliwe i karają tych uczciwych graczy. Ale niektórzy ambitniejsi twórcy znają sposób na kreatywniejsze podejście do sprawy. Dziś zanurzymy się w świat najciekawszych zabezpieczeń antypirackich w grach. Takich, które nie tylko chroniły twórców przed nielegalnym kopiowaniem, ale też dostarczały piratom niezapomnianych, choć niekoniecznie przyjemnych wrażeń. Jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, bo jeśli przebijecie próg 300, to będę wiedział, że seria wam się podoba i zrobię kolejny odcinek. Zostawcie też subskrypcję, żeby kanał się rozwijał, a widzę, że niestety nadal większość z was ogląda bez suba. Kończymy ten wstęp, zaczynajmy. The Legend of Zelda Spirit Tracks. Seria The Legend of Zelda od Nintendo jest znana z innowacyjnych pomysłów i angażujących mechanik rozgrywki, ale także niezwykle skutecznych zabezpieczeń antypirackich. Jednym z najbardziej złośliwych rozwiązań było to, które pojawiło się w odsłonie Spirit Tracks. Było związane z mechaniką sterowania pociągiem. W tej grze jednym z kluczowych elementów fabuły oraz mechaniki rozgrywki jest prowadzenie pociągu. Na ekranie znajdują się specjalne kontrolki umożliwiające przyspieszenie, zwalnianie i zatrzymywanie pojazdu. Jednak graczom korzystających z pirackiej kopii gry te kontrolki znikają. Oznacza to, że gra staje się praktycznie niemożliwa do ukończenia. Bez opcji sterowania pociągiem w pewnym momencie gracz nie może kontynuować rozgrywki i cała gra jest praktycznie skończona. To wyjątkowo sprytne zabezpieczenie, które nie tylko uniemożliwia dalszą grę, a także sprawia, że pirackie kopie są praktycznie bezużyteczne już od samego początku. Takie podejście Nintendo to doskonały przykład tego, jak kreatywnie i skutecznie można ochronić grę przed piractwem. Alan Wake. Studio Remedy Entertainment postanowiło podejść do problemu piractwa w bardziej subtelny sposób, ale jednocześnie bardzo wymowny sposób. W przeciwieństwie do zabezpieczeń, które uniemożliwiają ukończenie gry, tutaj piraci mogli przejść całą historię bez większych przeszkód. Ale nie odbyło się to bez pewnej kary. W pirackiej wersji Alan Wake, główny bohater, nie wyglądał tak jak w oryginale. Zamiast tego przez całą rozgrywkę nosił opaskę na oko niczym stereotypowy pirat. Ten zabawny, ale jednocześnie mocno upokarzający szczegół nie wpłynął jakoś na mechanikę gry, ale stale przypominał graczom, że korzystają z nielegalnej kopii. Co ciekawe, Remedy wykorzystało ten sam trik kilka lat później w grze Quantum Break. W obu przypadkach zabezpieczenie nie blokowało dostępu do fabuły, ale skutecznie piętnowało piratów, dając im jasny sygnał: wiemy, że ukradłeś naszą grę. Mirror's Edge. Jest to gra, w której kluczowym elementem jest parkour. Dynamiczne bieganie, skakanie, pokonywanie przeszkód z wykorzystaniem płynnych ruchów postaci. Mechanika ta wymaga nabierania prędkości, by wykonywać długie skoki i pokonywać kolejne poziomy. Twórcy gry zadbali jednak o to, by osoby korzystające z nielegalnych kopii nie mogli cieszyć się swobodą grania. W pirackiej wersji wprowadzono zabezpieczenie, które sprawiało, że postać zwalniała tuż przed krawędzią. Oczywiście uniemożliwiało to wykonanie dalekich skoków. Zamiast dynamicznie pokonywać przeszkody, gracze doświadczają nagłego spowolnienia, które skutecznie uniemożliwia ukończenie nawet samouczka. Zabezpieczenie to było nie tylko skuteczne, ale też frustrująco sprytne. Nie wyrzucało graczy z gry, ale stopniowo odbierało im możliwość czerpania przyjemności z dynamicznej rozgrywki, która stanowiła esencję Mirror's Edge. Serious Sam 3. Studio Croteam słynie z szalonych pomysłów, a ich podejście do zabezpieczeń antypirackich w Serious Sam 3 jest tego doskonałym przykładem. Zamiast blokować dostęp do gry czy wyświetlać ostrzeżenia, twórcy postanowili umilić życie piratom w sposób, który sprawia zarówno wkurzenie, jak i rozbawienie. Gracze, którzy uruchamiają nielegalną kopię gry, początkowo nie zauważą żadnych zmian. Mogą cieszyć się chaotyczną rozgrywką, walcząc z hordami przeciwników, aż do momentu, gdy na ich drodze pojawi się wyjątkowy wróg. To ogromny skorpion syn, który porusza się z zawrotną prędkością, atakuje zarówno z bliska, jak i z daleka i co najgorsze, jest całkowicie nieśmiertelny. Zwykłe metody walki okazują się bezużyteczne, bo bestia ignoruje wszelkie obrażenia. Gracz może próbować uciekać, ale błyskawiczne tempo skorpiona sprawia, że prędzej czy później dopadnie swoją ofiarę. Efekt jest taki, że piraci w sumie mają grywalne demo, mogą zobaczyć kawałek gry, ale o ukończeniu jej mogą zapomnieć. To jedno z tych zabezpieczeń, które nie tylko skutecznie zniechęca do korzystania z nielegalnych kopii, ale także idealnie wpasowuje się w humorystyczny charakter gry Serious Sam. Far Cry 4. Kolejny odcinek, w którym chwalę za coś Ubisoft? No pokazuje to tylko, że kiedyś mieli rzeczywiście bardzo dobre pomysły i robili dobre gry. No ale wracając, zastosowali oni w Far Cry 4 jedno z bardziej kreatywnych zabezpieczeń antypirackich. Sprawiało, że nielegalne kopie gry były praktycznie niegrywalne. Gracze, którzy ściągnęli piracką wersję, mogli normalnie eksplorować świat gry, aż do momentu, gdy postanowili wsiąść do pierwszego pojazdu. W tym momencie rozgrywka zmieniała się w kompletny chaos. Ekran zaczynał szaleć, a wsiadanie do samochodu przypominało bardziej podróż Falconem Millennium ze Star Warsów. Zamiast płynnej jazdy gracz doświadczał dziwnych wizualnych zniekształceń, które uniemożliwiały jakąkolwiek kontrolę nad pojazdem. Zdezorientowani piraci często udawali się na oficjalne fora Ubisoftu, szukając rozwiązania problemu. Tam okazywało się jednak, że jest to część zabezpieczenia antypirackiego. Co więcej, ci, którzy publicznie skarżyli się na ten błąd, mogli liczyć na bana na forum. To jedno z tych zabezpieczeń, które nie tylko mocno utrudniało grę, ale skutecznie ujawniało piratów próbujących szukać pomocy u oficjalnych źródeł. GTA 4. Rockstar Games od lat walczyło z piractwem swoich tytułów, ale w przypadku GTA 4 postanowili wprowadzić jedno z najbardziej irytujących zabezpieczeń antypirackich w historii gier, bardzo podobne do tego z Far Cry 4. Zamiast całkowicie blokować rozgrywkę, twórcy sprawili, że doświadczenie płynące z nielegalnej kopii było niemal nie do zniesienia. Osoby, które uruchomiły piracką wersję gry, od samego początku musiały zmierzyć się z niezwykle uciążliwym efektem. Efektem pijanego bohatera. Kamera cały czas się trzęsła, sprawiając, że sterowanie głównym bohaterem było chaotyczne i męczące. W normalnej wersji gry efekt pojawiał się tylko wtedy, gdy główny bohater wypije za dużo alkoholu. Jednak w pirackiej edycji towarzyszył graczowi przez cały czas. Próba celowania do przeciwników czy prowadzenia samochodu stawała się praktycznie niemożliwa. Ten zabieg skutecznie upokarzał życie osobom korzystających z nielegalnej kopii. No oczywiście grę się dało ukończyć, ale jeśli ktoś chciał ukończyć ją w tej wersji, musiał pogodzić się z nieustającym efektem na***ania. Co ciekawe, Rockstar chyba lubi znęcać się nad piratami, bo nie jest to jedyne zabezpieczenie w GTA 4. Ale więcej na ten temat powiem w kolejnym odcinku. Dark Souls. Seria Dark Souls jest znana nie tylko z niezwykle trudnej rozgrywki, ale również z niecodziennej i sprytnej metody walki z piractwem w pierwszej części. Twórcy zastosowali nietypową, ale skuteczną metodę ochrony przed nielegalnymi kopiami. Chociaż powszechnie mówi się o zalewie wszystkich pirackich wersji gry przez maksymalnego poziomu postacie, w rzeczywistości była to jednorazowa kontrolna akcja przeprowadzona przez deweloperów przed oficjalną premierą gry. W momencie, gdy gra trafiła do niektórych graczy przed czasem, twórcy z From Software postanowili nawiedzić ich sesję wyjątkowo potężnymi przeciwnikami, Black Phantomami. Te postacie były maksymalnie rozwinięte, miały ponad 1900 punktów życia oraz pełną paletę umiejętności na poziomie 99. Domyślacie się już pewnie, że były praktycznie niepokonane. Takie postacie pojawiały się w grze losowo, aby uprzykrzyć życie piratom, którzy dostali grę przed jej oficjalną premierą. Choć akcja była krótkoterminowa, a niektórzy poddają jej istnienie wątpliwości, stanowiła jedną z najciekawszych prób ochrony przed piractwem w historii gier wideo. Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. Jest Polska mentioned, mamy Wiedźmina. CD Projekt jak zwykle nie zawodzi, chyba że na premierę Cyberpunka, ale o tym zapominamy, bo teraz jest to świetna gra. I jak zwykle zamiast stawiać na kontrowersyjne zabezpieczenia antypirackie, postanowili wprowadzić do Wiedźmina 2 mechanizmy, które skutecznie popsuły rozgrywkę osobom korzystającym z nielegalnej kopii. Jednym z najbardziej frustrujących błędów w pirackiej wersji gry były śmierci Geralta w przerywnikach filmowych. Zdarzało się, że protagonista nagle kończył swoją przygodę, będąc na przykład powieszonym. W innych przypadkach mógł paść ofiarą Vernona Roche'a, Iorwetha, a nawet grupy uzbrojonych w drewniane sztylety zbirów. Ale to nie wszystko, twórcy zadbali o dodatkowe, subtelniejsze utrudnienia. Osoby grające w nielegalną wersję gry mogły natknąć się na absurdalne zmiany w niektórych scenach. Przykładowo romantyczne zbliżenia Geralta zamiast przebiegać z atrakcyjnymi partnerkami, zastępowano ich model ujęciami ze starszą, mało urodziwą kobietą. Niektórzy piraci skarżyli się na hordy agresywnych kur podążających za Wiedźminem oraz dziwaczne dialogi dzieci, którym towarzyszyły źle nagrane kwestie głosowe. Takie zabezpieczenia nie tylko skutecznie uprzykrzały grę piratom, ale też stały się humorystycznym dodatkiem dla społeczności, która szybko zaczęła się dzielić swoimi przeklętymi doświadczeniami z nielegalnej wersji Wiedźmina 2. Jak widać, można się postarać i zrobić przyjemne zabezpieczenie antypirackie. Wystarczy odrobina chęci i kreatywności, ale słowem podsumowania, dzieci, pamiętajcie, Zawsze się zabezpieczajcie. A wy znacie jakieś kreatywne zabezpieczenia antypirackie w grach? Dajcie znać w komentarzu, a może wykorzystam ten pomysł w kolejnym odcinku i pokażę was na filmie. Jeśli podobał wam się taki film i chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę. Jeśli przebijemy próg 300 lajków, zrobię dla was drugą część. Nie zapomnijcie też o subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów i do zobaczenia w kolejnym odcinku.